Odkręcamy wisko 2,5 tdi AKE. Tu blokujemy kluczem, a tutaj mamy klucz założony i odkręcamy normalnie w lewo. O! Wszyscy myślą, że w prawo, to tu jest normalny gwint lewy, znaczy prawy. Normalny gwint jest. Odkręcamy normalnie jak normalną śrubę, a nie odwrotnie, ale zazwyczaj jest odwrotnie w tych winnych wiskach i nawet chyba tutaj w benzynie tak samo jest odwrotnie. Ale w 2,5 tdi jest wszystko odwrotnie, więc akurat wisko jest normalnie. O. I już.